Zacznę od małej historii, którą przygotowałem siedząc tam z tyłu, czyli złapanie Wiresharkiem tego, co nam tutaj w sieci bezprzewodowej się pojawia w ramach PLNOG-a i weryfikacji, na ile rzeczy, o których będę przez te około 20 minut opowiadał, mają odzwierciedlenie w tym, co koledzy przygotowujący infrastrukturę skonfigurowali i no, na ile te wartości, o których pewne mechanizmy, o których będę mówił, na ile mają właśnie w tej konfiguracji odzwierciedlenie. Ku memu trochę zaskoczeniu, ale z drugiej strony radości okazało się, że hura, mamy włączony Quality of Service w wirelessie, w dużym uproszczeniu mamy włączonego WMM-a, pewne wartości się ustawiają, prezentują, co widać na załączonym obrazku. Ja dołączę na końcu slajdów pick-upa dokładnie z tego, co tutaj złapałem. Dokładnie rzecz ujmując, to wyfiltrowałem po ramkach managementowych, dokładnie, żeby wyłapać beacony. Ale to jest dopiero początek. Spotkaliśmy się tutaj, aby porozmawiać o czymś, co dla wielu osób jest nadal pewną magią i pewną taką niespodzianką, jak to wszystko działa i w pewien sposób jest to stresujące, bo jednak dość mało namacalne z perspektywy medium transmisyjnego. I pozwoliłem sobie powtórzyć ten slajd, który użyłem również w zeszłym roku, ponieważ ciągle mnie bawi, a z drugiej strony przedstawia pewne postrzeganie sieci bezprzewodowych, tutaj z naciskiem na standard 802.11, bo o tym będziemy mówić. I to, no, jak niejasne niektóre elementy są dla administratorów, użytkowników, czy też firm nawet robiących consulting, doradzających, co w tym wirelessie powinno się znaleźć i dlaczego ten wireless powinien się pojawić. O standardzie 802.11e, o WMM, ogólnie z perspektywy usług multimedialnych, ale też z perspektywy po prostu klasycznej transmisji ruchu. Ja nazywam się Sebastian Pasternacki, jestem kolekcjonerem literek różnych, jak widać na dole, a przy okazji bawią mnie różne inne rzeczy, niekoniecznie związane z IT, ale IT jest gdzieś tam na tym czołowym miejscu od ładnych nastu lat. I o czym będzie? Posługując się nomenklaturą tego oto spotkania. Opowieść o Quality of Service w WLANie. Tak naprawdę zobaczymy, na ile to jest zgodne z tym, co jest w innych mediach transmisyjnych. Mroczny świat. Jak to źle było przed 2005 rokiem, kiedy nastąpiło powstanie, no i ostatecznie dzięki 802.11e pokonanie wszystkich oddziałów wywodzących się z Mordoru.
Oczywiście My Precious, nie będą to ringi, będą to flagi sygnalizujące, że pewne slajdy są dla referencji, głębszej analizy już całkowicie offline, bo mamy slot 20-25 minutowy i to będzie wyraźnie zaznaczone, a nie będzie za dużo o medium transmisyjnym radiowym jako takim, metodach kodowania, elementach związanych ogólnie z warstwą pierwszą. Nie będzie też pójścia w górę do elementów związanych z aplikacjami i nie będzie elementów konfiguracyjnych. Ja wywodzę się i pracuję dla Cisco Systems, natomiast moje założenie było takie, że ta prezentacja ma być bardzo, jak to się ładnie mówi, vendor independent. Bardziej skupiamy się na mechanizmach związanych z sieciami bezprzewodowymi, jak to możemy użyć, a jak to w nomenklaturze producenta X czy Y się nazywa, to jest drugorzędna kwestia. Chodzi o to, aby naszym użytkownikom pracowało się z naszej sieci dobrze, aby nie było sytuacji takich, jaką miałem spotykając jednego ze znajomych, który mi opowiada, że on bierze ten telefon bezprzewodowy, tego swojego smartfona i on się łączy po tym wirelessie i on gada do kogoś, ale ten ktoś go nie słyszy, ale za chwilę go słyszy, ale potem znowu go nie słyszy, a potem słyszy co drugą sylabę i tak w kółko, i tak w kółko. Moje pierwsze pytanie jako osoby zainteresowanej sieciami bezprzewodowymi, czy macie uruchomione elementy związane z quality of service w wirelessie? Mniej więcej taka mina przez 30 sekund mówiąca, że okej, nie do końca wiadomo w ogóle, o czym mówię. Po jakimś tam czasie okazało się, że tych elementów nie było. I dlaczego to jest źle? Po pierwsze, dlaczego potrzebujemy quality of service? Skąd ta lista, nie wiem, albo z czym ta lista może być zgodna? Praktycznie z każdą siecią, z którą mam do czynienia. Nie ma tutaj właściwie elementów związanych stricte z wirelessem jako takim. Mówimy ogólnie o dostępie do naszej sieci. Tego, w jaki sposób kontrolujemy ruch, w jaki sposób możemy tym ruchem manipulować, ograniczać w pewnych przypadkach. Historia standardów związanych z 802.11 jest dość długa, niemalże 30 lat, od 97 roku, kiedy pierwsze standardy w powiązaniu z prędkościami 1-2 mega powstały, potem 99 rok bardzo przełomowy, standard 11b, 11a i tak dalej, i tak dalej. I z perspektywy naszej dzisiejszej dyskusji rok 2005 i standard 802.11e i wszystkie elementy, które z tym standardem się wiążą.
Najczęściej, kiedy mówimy o standardach, mówimy o dwóch elementach. Właśnie zbiorze w ramach 802.11 i potem mnóstwo różnych literek, ale również mówimy o tym, co definiuje Wi-Fi Alliance i pewne rzeczy z cyklu, które widzieliśmy na naszych access pointach. 802.11n ready, WPA, WPA 2 enabled. Teraz oczywiście 11AC ready, enabled. Czasami pojawi się informacja, że jest to Wave 1, Wave 2 jeszcze nie za bardzo. I Wi-Fi Alliance zdefiniowało niejako w oparciu o standard 802.11e taką podgrupę wymagań, na które padają rozwiązania różnych producentów, zarówno stacji klienckich, jak i oczywiście infrastruktury bezprzewodowej, i zdefiniowało to jako WMM, Wireless Multimedia, chociaż początkowo używano nazwy Wireless Multimedia Extension, co być może zwróciliście uwagę, jak pokazywałem wam ten screenshot z Wiresharka, kiedy był dodatkowy information element związany z Quality of Service, było WMM/WME. W zależności od wersji sniffera, od typu oprogramowania sniffera, jest to różnie pokazywane, ale cały czas chodzi dokładnie o tą samą kwestię. I w pewnym momencie, i tu wracamy rok wstecz do tego, o czym mówiłem w zeszłym roku, czyli standardach K czy standardach R, w powiązaniu jeszcze ze standardem W, stworzono coś takiego i zdefiniowano to jako grupę różnych wymagań w ramach Voice Enterprise. Wszystko jasne. Sytuacja jest prosta, wiemy, że te elementy są nam potrzebne. Natomiast moim zdaniem świat, w którym żyliśmy do 2005 roku i nomen omen, w którym żyjemy bardzo często w wielu przypadkach, jeszcze i teraz, jest wykorzystywanie rozwiązań w ogóle bez elementów związanych z Quality of Service, w uproszczeniu najczęściej bez włączenia WMM. I to jest ten mroczny świat. A dlaczego on jest mroczny? To zaraz zobaczycie. Ilość akronimów, które można umieścić przy dyskusjach na temat standardów 801, 802.11 jest niemalże nieskończona. Ja przedstawiam tylko te najbardziej potrzebne, związane z tym, aby zrozumieć, jak my, albo jak nasza stacja kliencka uzyskuje dostęp do sieci bezprzewodowej. Pewne rzeczy będę upraszczał, tak jak powiedziałem, nie będziemy schodzić do poziomu warstwy pierwszej za mocno. Natomiast mechanizm, który znamy z sieci, Carrier Sense Multiple Access, Carrier, jaki znamy bardziej? Detect. Collision detection. Natomiast w sieciach bezprzewodowych no nie mamy detection, tylko mamy avoidance. No to jesteście bardzo dobrze przygotowani. Więc bardzo szybko przejdziemy przez elementy związane. Po pierwsze, jak my uzyskujemy dostęp do medium transmisyjnego. Proces zaczyna się od Clear Channel Assessment, weryfikacji, czy w ogóle w naszej sieci, w tym obszarze, gdzie przebywamy, występuje jakaś transmisja związana ze standardem 802.11. I tutaj spotkałem się z dwoma opisami. Myślę, że drugi jest bardziej precyzyjny. Pierwszy mówi, że w ramach mechanizmów CCA wykrywamy ogólnie poziom energetyczny, który w ramach tego obszaru 2,4 giga czy tam 5 giga się pojawia. Natomiast bardziej precyzyjna definicja mówi o wykrywaniu poziomów energetycznych, ale jednak wykrywaniu też elementów na przykład preambuł, ruchu, który pojawia się w powietrzu jako ruchu bezprzewodowego, czyli tego, czy gdzieś mamy do czynienia ze standardem 802.11. Dziękuję. Do tego wirtualne elementy, Network Allocation Vector i tego, co my otrzymujemy od innych stacji, jako informacja, na przykład w postaci pola duration i tego, jak długo my musimy odstąpić od transmisji. I kolejne elementy, dwa bardzo ważne elementy, już mechanika tego, jak my ten dostęp uzyskujemy. Interframe spacing, jak długo my czekamy i random backoff contention window, kolejny element, jak dodatkowo długo czekamy, a zanim ten dostęp do medium transmisyjnego uzyskamy. Wiąże się to z dużą ilością parametrów czasowych albo ilości slotów, które spowodują, że do tego medium transmisyjnego się dostajemy. Najważniejszym w momencie, kiedy nie używamy Quality of Service, czyli nie mamy włączonego WMM, jest parametr diffs. Oczywiście inne również są istotne, jednakże ten definiuje tak naprawdę nam, jak długo po tym, jak była wysłana ramka, my musimy w sposób minimalny zaczekać. Pomijam specjalne scenariusze wymienione u góry, kiedy mamy clear to send, ramki clear to send, czy też otrzymaliśmy potwierdzenie albo przed potwierdzeniem, czy przy fragmentacji. Dla waszej referencji, jak powiedziałem, niebieska książeczka, nie będziemy tego wszystkiego analizować. Jedna różnica, na którą warto zwrócić uwagę, jeden element, w momencie, kiedy mówimy o standardzie G, tudzież 11N i 2,4 giga, long mamy w przypadku, kiedy mamy coexistence albo również elementy związane z 11B, 9 mikrosekund jest w momencie, kiedy mamy czyste od 12 mega. Tak naprawdę nie używamy 1, 2, 5,5, 11, czyli standardu B.
Istotnym elementem jest właśnie ten contention windows, o którym wspomniałem, dodatkowy element, jak długo my czekamy. Wartość losowa wybierana z pewnego zakresu. I ten zakres bez quality of service jest bardzo szeroki. Mieści się albo od 15 do 1023, albo od 31 do 1023. Wybieramy losową wartość, aby wejść w tą procedurę. Ta procedura jest również dla waszej referencji i będzie nagroda. Można przysyłać do mnie wideo z wytłumaczeniem tego, jak to działa. Będzie nagroda książkowa. Ktoś się podejmuje? Nie musi tego zrobić teraz, oczywiście. I w skrócie, bo skupimy się jeszcze na elementach związanych z Quality of Service, jak to działa w przypadku, kiedy mamy kilka stacji wysyłających. Pierwsza stacja wysłała, mamy Distributed Interframe Spacing, następna stacja czekała przez te czasy, o których wspomniałem. Dodatkowo liczyła po kolei, zmniejszając czas związany z contention window, wysłała ramkę. Kolejna zobaczyła, wykryła, że jest transmisja, czekała, odroczyła, wysyła. I tak po kolei, i tak po kolei. I możecie tylko się tak przez chwilę zastanowić, ok, a ja chcę wysyłać pakiety głosowe. I jak to całe czekanie wpłynie na jakość transmisji? Pomijam tutaj całkowicie elementy związane z retransmisjami albo z tym, że nastąpiła kolizja. Jeden charakterystyczny element, który warto zapamiętać z perspektywy kolizji, że system nam nie mówi, że nastąpiła kolizja. My nie mamy szybkiej informacji, tylko wiemy przez to, że nie otrzymaliśmy ramki ACK. Z powrotem wiemy, że nastąpiła kolizja i wtedy idziemy dalej z procesem, zwiększamy dwukrotnie wartość contention window i kontynuujemy. Nastąpiło wybawienie 802.11e i zaraz potem, albo właściwie kiedy były prace nad standardem 802.11e, równocześnie powstawały specyfikacje związane z WMM i definicji tego, co my możemy zrobić, co my możemy wykorzystać, jak my możemy użyć pewne mechanizmy, aby zróżnicować różne typy ruchu. I poprzez analizy, definicje doszliśmy do takiego elementu, że z jednej strony mamy niejako podobnie do tego, co mamy w CoST czy IP Precedence, do definicji różnych wartości na poziomie 8 sztuk, natomiast zmniejszono to do zarządzalnego w łatwy sposób wartości czterech access categories, oznaczonych jako AC. Co się dodatkowo zmniejszyło? Oczywiście współpraca z infrastrukturą sieciową. Z infrastrukturą sieciową tak, aby zagwarantować to quality of service od końca do końca, od stacji klienckiej do dowolnej kolejnej stacji klienckiej, czy naszych zasobów serwerowych, czy też dostępu chociażby do internetu. I istotne elementy, dwa istotne elementy, które pojawiły się w ramach tego, jak się zmienia sytuacja na naszej stacji końcowej, między innymi pojawienie się na tej stacji tych czterech różnych kolejek, kategorii dostępu, ale również pojawienie się nowego zestawu tak naprawdę czasu, ile my czekamy. W powiązaniu z arbitrated, tudzież arbitration, znowu w zależności od tego, którego producenta nomenklaturę przeglądamy lub którą wersję dokumentu standaryzacyjnego przeglądamy, różne nazwy. Chodzi tak naprawdę, że DIFS, Distributed Interframe Spacing, zamieniamy na Arbitration Interframe Spacing i co ciekawe, aby była pewna wsteczna kompatybilność i żeby umożliwić cały czas systemom, które WMM nie wspierają, dostęp do naszej infrastruktury sieciowej, najmniejsza wartość czasu AIFS jest równa czasowi DIFS. I tak to wygląda z perspektywy stacji końcowej. Podział na różne kolejki, kategoryzacja ruchu, gdzie ten dany ruch ma trafić i bardzo ważny element z tego, jak rozstrzygane są kolizje z perspektywy już stacji klienckiej, co ja będę wysyłał jako pierwszy element. I tutaj pomaga nam mechanizm związany z przydzieleniem tak zwanym Transmit Opportunity. Kiedy my przydzielamy po pierwsze, w zależności od priorytetu i te wartości tutaj przedstawione od prawej strony do lewej, to jest od najwyższego priorytetu do najniższego, ale również wartości w mikrosekundach, ile my tego Transmit Opportunity możemy przydzielić, zagwarantować, wykorzystać. I mamy tutaj 1500 mikrosekund, 3000, a dla tych kolejek najmniej istotnych, najmniej priorytetowych nie mamy takowej gwarancji. Dla waszej referencji podział z jednej strony przynależności do kolejek, do access categories różnych typów ruchów i powiązania tego, jak to jest oznaczane, jeśli chodzi o TAC 802.1d. Bardziej dla znających rozwiązania w oparciu o IP, czyli większość inżynierów sieciowych. Powiązanie tego z wartościami DSCP, łatwością można sobie przejrzeć na wartości IP precedence, jak to się ma. Trzeba uważać, bo są bardzo specyficzne elementy. Na przykład wszyscy jesteśmy dość mocno przyzwyczajeni, że jeśli mamy EF, to jest wartość 5, tudzież 46, w zależności na co patrzymy. Niespodzianka, tutaj mamy akurat wartość 6. Nie znalazłem klarownego wytłumaczenia, dlaczego akurat w tym konkretnej definicji standardów ktoś postanowił, że jednak będzie wykorzystywał inną wartość. Nie, może ktoś jest na sali, kto zna jakże śmieszną i albo ponurą historię na temat, jak to się stało. I elementy związane właśnie z tuningiem tego czasu oczekiwania, wartości przeliczenia i to, jak to się składa wraz ze zmniejszonymi zdecydowanie wartościami contention window. Znowu dla waszej referencji jest tego dość dużo, dużo informacji, ale bardzo łatwo można, analizując to na spokojnie, wywnioskować, dlaczego Ramki albo ruch wysyłany w ramach kolejek związanych z głosem ma znacznie większe szanse na to, żeby zostać wysłany. Bo quality of service akurat, zwłaszcza w przypadku połączeń bezprzewodowych, to jest przede wszystkim o tym, jak nierówno traktować i gorzej traktować wszystkich innych niż ten, który ma najwyższy priorytet. W sieciach przewodowych to jest podobnie, bez względu na to, kto próbuje powiedzieć, że jednak to jest o tym promowaniu tych lepszych, to jest raczej zawsze kosztem tych takich mniej chcianych, mniej potrzebnych. Przy wirelessie jest to szczególnie widoczne. I jak to działa? Kolejne zadanie domowe może być w postaci wideo. W uproszczeniu dla podpowiedzi mechanizmy są te same. Zmieniają się wartości czasu, zmieniają się zakresy contention window, które nie osiąga wartości już do 1023, tylko tak naprawdę schodzi do poziomów znacznie niższych. I znowu dla waszej referencji wartości chociażby wystarczy spojrzeć dla 802.11 AG, N, AC bez B. Schodzimy do poziomów contention window 3, 7. Możemy też zejść, jeszcze są elementy związane z optymalizacją do wartości niższych. To, co pokazywałem w ramach Wiresharka, było dokładnie pokazanie, że contention window minimum było 2, maksimum 3, czyli ten zakres, kiedy my wybieramy, jest bardzo wąski, więc prawdopodobieństwo tego, że my wyślemy ruch jako ruch głosowy, jest zdecydowanie wyższe. I co dalej? Bo na tym podróż się nie kończy. To jest dopiero zaczątek pewnych mechanizmów, które wiążą się ze standardem 802.11e i później wiele mechanizmów, które wykorzystują mechanizmy, wykorzystują pewne komponenty i usprawniają je, dodają pewne rzeczy. Z najważniejszych z perspektywy usług multimedialnych to wspomniałbym o Call Admission Control, czyli jak my możemy kontrolować tak naprawdę jakość na przykład połączeń głosowych. My dopuścimy 10 połączeń telefonicznych, 10 telefonów zasocjowanych do naszej sieci, ale zakładając, że taką mamy definicję parametrów brzegowych, 11 nie zostanie dopuszczony, aby podłączyć się do naszej infrastruktury, ponieważ mogłoby to wpłynąć na to, jak te wszystkie istniejące już połączenia głosowe no, będą obsługiwane. A z racji tego, że jest to jednak medium typu half duplex i te mechanizmy, które wiążą się z tym, jak my tutaj musimy mocno walczyć, aby dostać dostęp do infrastruktury sieciowej, aby w ogóle zacząć wysyłać jakiś ruch, no powodują, że jest to kolejny komponent niezbędny do tego, aby zbudować dobrze działającą infrastrukturę obsługującą multimedia. Ruch multicast i broadcast, bo to jest pewien specyficzny element, zwłaszcza coraz popularniejsze wykorzystywanie multicastów do transmisji chociażby wideo.
Domyślnie, i tutaj w zależności pewnie od producenta będzie to troszeczkę inaczej, mamy przynajmniej jednego przedstawiciela innego producenta niż ja reprezentuję, więc zaraz to szybko zweryfikujemy. Broadcasty wysyłane na najniższej wartości, tak zwane mandatory rate, potwierdza. A jeśli chodzi o multicasty, no to tu już bywa różnie. Jedna wersja mówi o takiej samej obsłudze jak dla ruchu broadcast, czyli wysyłanie najmniejszą wartością mandatory rate. Natomiast druga wersja, obsługiwana między innymi przez firmę, którą reprezentuję, mówi o tym, że jest to wysłane najwyższą wartością mandatory rate. Jeśli jest to jedna wartość, to oczywiście jest to samo. Natomiast jeśli skonfigurujemy dwie wartości, wtedy one są wysłane w różnym miejscu. I to jest bardzo istotne z perspektywy jakości usługi, a nie zweryfikowałem, jak to jest u kolegów z multicast. Ok, zależne od ilości klientów, ja powtarzam, żeby było słychać. Tu jest ten istotny element, bo często mandatory rate jest ustawiane na jakieś szalone wartości z cyklu 1 megabit na sekundę, bo my chcemy mieć maksymalny zasięg. To, jak ta potem sieć działa, to jest zupełnie inna kwestia. No ale tak to wygląda i w związku z tym, jeśli my zafundujemy naszym szanownym klientom streaming high definition multicastów, no to życzę powodzenia w skutecznej obsłudze tego typu połączeń. I elementy, ostatni już element związany z 802.11, o którym chciałbym wspomnieć, to wykorzystywanie elementów związanych z oszczędnością energii. Oczywiście przed standardem 802.11 te standardy, jakieś elementy były, wykorzystują mechanizmy PSPOL. Można sobie wysnifować ramki. One miały jeden problem, że tak naprawdę każda paczka danych no, wymagała wysyłania tego PSPOL ciągle i ciągle powtarzając, powtarzając. W związku z tym tego dodatkowego ruchu niejako obsługującego, wspomagającego ruch, wyciąganie ruchu, który został zbuforowany dla naszej stacji, no, było tego overheadu całkiem sporo. Wykorzystując Unscheduled Automatic Power Save Delivery, a później również z 802.11n doszło tak naprawdę mechanizm bardzo podobny, to jest PSPM Scheduled wersja, czyli zaplanowana, to powoduje, że my te dane na przykład możemy wysłać informację, po pierwsze wysyłamy ramki typu null data, aby poinformować access point, punkt dostępowy, że my jesteśmy gotowi na przyjęcie danych i w związku z tym wyślij nam teraz wszystko. I wyślij nam teraz wszystko maksymalnej ilości i ile można tak naprawdę z perspektywy dostępu do medium transmisyjnego. I z perspektywy 802.11e to to jest mniej więcej wszystko, co chciałem powiedzieć w tych krótkich 20 minutach. Możemy wrócić do Wiresharka, bo mamy chyba z minutę, a ewentualnie czy są jakieś pytania.
To w takim razie, jeśli nie ma pytań, ja dziękuję bardzo i chwileczkę, muszę zakończyć tam. Tam jest formułka na 25 linii, także spokojnie. Dziękuję bardzo za uwagę i chciałbym zaprosić na konferencję Cisco Secure, gdzie będziemy mówić bardziej o elementach związanych z bezpieczeństwem, ale przede wszystkim chciałbym zaprosić na swoją sesję związaną z bezpieczeństwem w wirelessie, gdzie w oparciu właśnie o Wiresharki i wykorzystywanie pewnych mechanizmów na żywo będę pokazywał z jednej strony, jak w łatwy sposób można dostać się do naszej sieci, ale co istotniejsze i ku radości wszystkich zainteresowanych, pokażę też mechanizmy, jak zabezpieczyć się w stosunkowo prosty sposób, aby przejęcia sesji nie było, jak wyedukować naszych szanownych klientów, aby też nie dali się, w cudzysłowie, nabrać, a dodatkowo o elementach związanych z wykorzystywaniem infrastruktury sieci bezprzewodowej do wykrywania na przykład nieautoryzowanych access pointów. Bo to, że mamy sieć bezprzewodową, a nam się wydaje, że jej nie mamy, to jest prawie że oczywistość. 95% klientów, z którymi miałem okazję współpracować, mówiących, że nie mają sieci bezprzewodowej w ogóle, krótki skan sieci, nasłuchiwanie tego, co się pojawia w powietrzu, pokazuje, że jakiś access point mniej lub bardziej tańszy został zainstalowany, po prostu podłączony do infrastruktury kablowej. Jest dobrze, jeśli jest założone hasło. Często zdarzało się, że był to dostęp całkowicie otwarty, broadcastowane SSID. Oczywiście wyłączenie broadcastowania SSID nie jest żadną metodą bezpieczeństwa, no ale takie rzeczy się zdarzają wbrew pozorom bardzo często. Jeszcze raz dziękuję bardzo. Teraz już naprawdę koniec. Jestem gotowy na brawa. <laughs> Dziękuję.